Dobrze, dzisiaj podsumowanie tego otóż to samochodu, 2016 rok, Ford Fusion i dla wielu z Was pewnie Ford Mondeo. I dobrze, dzisiaj chciałem tak powiedzieć mniej więcej, co się dzieje tutaj i co się działo mniej więcej, bo auto już po prostu przebiło barierę 100 tysięcy kilometrów, czyli to jest takie mniej więcej 68 tysięcy, 68, przepraszam, 62 tysiące mil. Czyli tak, 100 tysięcy buchło, 2016 rok, dzisiaj mamy 22, czyli 6 lat auto już ma. Ja jestem właścicielem od 5 lat. Auto było kupione, kiedy miało bardzo mało przebiegu, bo miało tylko chyba 20 tysięcy kilometrów i auto miało rok, prawda? Także no, mogę coś już powiedzieć mniej więcej, jeżeli buchło te 100 tysięcy. Dobrze, przejdźmy po prostu do sprawy. Co tutaj akurat się zdarzyło przez te lata? Więc na początku kontrolka, która świeci do zapinania pasów. Ona tutaj świeci, do tej pory świeci i ona nie reaguje po prostu na to, czy ktoś ma zapięte pasy, czy nie. Czyli ona gdzieś tam świeci, świeci, daje sygnał, a czy nie, sygnał w ogóle nie daje. Ona gdzieś tam sobie świeci, nawet, że nie zapniemy tych pasów, ona później gaśnie, także jeździmy bez pasów. Więc to było mniej więcej zaraz na samym początku. Później, kiedy auto osiągnęło 50 tysięcy kilometrów, wiadomo, opony trzeba po prostu wymienić. One były już w opłakanym stanie i tak samo po 50 tysiącach kilometrów wymiana była oczywiście klocków razem z tarczami. 70 tysięcy kilometrów przejechane. Kontrolka silniczka. Pewnie nikt tego nie lubi, ja też tego nie lubię i okazało się, że po prostu padł czujnik paliwa. I na początku myślałem, że coś z wydechem, coś z katalizatorami, ale no mówiłem, kurde, przecież to nie jest jeszcze tak stare auto, żeby tam coś jeszcze robić z wydechem. Więc tak, czujnik paliwa siadł, wymieniony był i to wszystko znikło i do tej pory nic się nie dzieje. Słuchajcie, ja może wsiądę i wam wytłumaczę, bo wiele osób będzie mylić sobie z tym, co się tutaj mogło zdarzyć. Chodzi o klimatyzację. Jedna strona, czyli strona pasażera, tutaj leciało takie powietrze, można powiedzieć, no zimne, chłodne, no można powiedzieć zimne, nie? Z lewej strony oczywiście prawa strona, ta i ta.
Z lewej strony znowu dawał powietrze ciepłe. Ale 5 lat nie było <laughs> robione nic z klimatyzacją i mówię sobie, najpierw ją nabiję, sprawdzimy, czy po prostu będzie dalej to samo, ten sam problem. Klimatyzacja została nabita i problem zniknął. Po prostu facet powiedział, mechanik, że tam już prawie nic nie leciało i trzeba było po prostu nabić. Do tej pory zimne, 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 wszędzie zimne. Super działa. Ale słuchajcie, jeżeli po nabiciu dalej jest to samo i definitywnie na przykład z którejś z stron definitywnie leci zimne powietrze, a z drugiej tam ciepłe, czy może zupełnie inne, no to tak, to może być akurat ta część. Ta część w klimatyzacji dwustrefowej akurat jest ona ulokowana z jednej strony od kierowcy i od pasażera. Jeżeli chodzi od pasażera, jest łatwiejszy dostęp. Także no, całe szczęście akurat w tym moim przypadku wyszło tylko to, że trzeba nabić tą klimatyzację. Jaka sytuacja jest z blachą? Jedyne co, rdzy tutaj nie zauważyłem nigdzie, nigdzie dookoła, aczkolwiek coś się tutaj pojawia. Tutaj akurat się pojawia, są takie już bąbelki i tutaj będzie mi się wydaje, że pierwsza korozja łapać. Ale nie wiem czemu tylko tutaj, bo nigdzie tego nie widać. Ani gdzieś w progach. Tutaj jest wszystko, kurde, cacy. Gdzieś tam też nie widać, to jest wszystko brudne. Tak samo na tyle. Tutaj nic nie widać, żeby coś się psuło. Tutaj mi mówimy o środku, czy trzeszczy coś? Tak, oczywiście trzeszczy, bo nie oszukujmy się, to jest Ford i nie wiem, czy słychać. Powiem wam, nieraz tak chamsko trzeszczy. Fotele, szybciutko pokażę. One są tak troszeczkę zniszczone tutaj, ale to jest fotel kierowcy i tak się trzyma bardzo dobrze. Jeżeli chodzi o tamten fotel, perfekcyjnie, skóra jest naprawdę bardzo dobra. Nie wiem, czy ja coś tutaj zobaczę tym może tą kamerą. No tylko tutaj jest akurat trochę ciemniejsza i się zaczyna tak przecierać, delikatnie przecierać, ale nie ma żadnych pęknięć. Jak na razie. Cały shape design, tak jak mówię, dla mnie jest rewelacyjny do tej pory. Minęło już tyle lat, a dalej, dalej mnie się to auto podoba. To na tyle, to jest moje podsumowanie. 2016 rok, Ford Fusion, 2022 mamy dzisiaj. Ma przejechane 100 tysięcy kilometrów i jeździ dalej. Nie było poważnych rzeczy. To więc na tyle. Jakby coś piszli w komentarzach, cokolwiek, to postaram się coś tam powiedzieć na tyle, ile wiem. Więc polecam Ford Fusion, czyli nasz Mondeo.